Cześć, witajcie, Paweł Lemański, portal muzykuj.com wam się kłania, Jupiter X jest dzisiaj ze mną. 78 rok, świat ujrzał pierwszego Jupitera 4, a my mamy Jupitera Xa. Jupiter nowy jest bardzo podobny do starego Jupitera, nawet z wyglądu, natomiast tutaj jest o wiele więcej, chociaż na moich filmach możecie, dla tych, którzy są markotni, że to nigdy cyfra nie będzie taka jak analog, oczywiście, że nie. Natomiast brzmi to bardzo spójnie. No i dla tych, którzy chcą dowodów, no to nagraliśmy z Bartkiem Staszkiewiczem takie porównania w stosunku do Jupitera Xa, Juno, tam był porównywany Jupiter 6. Bardzo, bardzo przyzwoicie to brzmi. Więc zapraszam, odsyłam Was tu albo tutaj gdzieś link się pojawi. No ale wracamy do testu. Jupiter XM czy Jupiter X to są dokładnie te same instrumenty. Brzmią identycznie, mam to potwierdzone od Rolanda. Natomiast dlaczego Jupiter X, a nie Jupiter XM? Dlatego, że ten panel jest tutaj ogromny, czujesz się jak za sterami statku kosmicznego, ale odstępy, odległości między poszczególnymi sekcjami są o wiele fajniejsze, o wiele większe. W związku z tym nie ma kłopotu sterować czymkolwiek i nie zahaczasz paluchami grubymi, takimi jak moje, o inne tam gdzieś elementy sterowania. Ekran klasyczny z Jupitera w centralnej części instrumentu, natomiast po lewej stronie mamy ten ekran, taki ekran, można powiedzieć, właściwy, na którym dzieje się wszystko, to tam będziecie programować instrument, to tam będziecie często zaglądać, ale jeśli nie chcecie klikać bardzo dużo, to wystarczy sobie kliknąć Shift, Shift i jakikolwiek parametr, który chcecie edytować, od razu Wam się wyświetli na wyświetlaczu właśnie dany parametr i wszystko, co jest z nim związane. Jupiter X to odpowiedź dla tych, którzy marudzili, że XM ma mało klawiszy. Tutaj mamy 61 klawiszy, bardzo wygodna klawiatura, posiadająca aftertouch. Po lewej stronie mamy klasyczny joystick od Rolanda, mamy dwa manipulatory, dwa kontrolery SL1, czyli slider 1, slider 2. U góry mamy również pitch bender, tutaj też jest modulation, czyli mamy dodatkowe dwa kontrolery. No i znalazło się miejsce jeszcze na trzy przyciski S1, S2 i S3. S3 uruchamia nam sekwencer krokowy. Po lewej stronie producent daje nam szybkie wybieranie oktaw oraz transpozycję. Prawa część instrumentu to efekty. Mamy efekt MFX, mamy drive, pogłos, delay, sterowanie chorusem, sterowanie pogłosem oraz delayem. Jeśli klikniemy sobie przyciski od 1 do 16 z shiftem, to mamy tam ukryte różne funkcje. Funkcje te pod tymi przyciskami od 1 do 16 są podpisane, czyli part select, part on oraz efekt On-off, czyli możemy wyłączać efekty, gdy przyjdzie na przykład taka potrzeba. Jupiter X, podobnie jak Jupiter XM, posiada wbudowane nagłośnienie. Ono nam się może przydać podczas ćwiczenia gdzieś w hotelu, bądź gdzieś tam w ukryciu chcemy sobie pograć. 2 razy 4 waty tutaj skryte jest w tym instrumencie. Instrument ze względu na wykonanie solidne waży prawie 17 kg. Wiem, że dużo, natomiast wiem, że pancerne instrumenty muszą ważyć, a ten do takich się zalicza. Ten test to powielenie w zasadzie tego samego, co mówiłem o Jupiterze XM odnośnie toru syntezy. Jest dokładnie taki sam. Mamy emulację różnych silników Jupiter, Juno, JX, SH, XVRD. I oczywiście zestaw perkusyjny. Mamy tutaj 4 party plus piąty part, to właśnie jest zestaw perkusyjny. Czyli możecie sobie sekwencerem krokowym wejść do tego instrumentu, wykorzystać różne silniki brzmieniowe, które drzemią w tym instrumencie. Na każdym parcie ustawić sobie coś innego i tworzyć doskonałą muzykę. Instrument posiada Bluetooth, możemy sparować drugi instrument, czyli zsynchronizować go ze sobą. Ewentualnie możemy jeszcze podłączyć sobie wasz telefon, wasz smartfon, tablet i puścić tutaj właśnie muzykę, czyli dogrywać sobie na przykład do jakiegoś znanego waszego ulubionego przeboju. Mamy również pomiar temperatury. W poprzednim modelu też tak było w tym mniejszym XM-ie. Ten akurat teraz nam wskazuje 40 stopni łamane na 104 Fahrenheita. Jeśli temperatura będzie mniejsza, możemy to nawet ustawić, czyli jeśli chcesz być takim purystą brzmieniowym i chcesz, aby twój instrument nie do końca stroił, tak jak nie stroją analogi, że on się musi wygrzać, no to możesz sobie tutaj właśnie to zasymulować. Korg Prologue ma programowalny oscylator. Tutaj Roland postawił na ten silnik Zencore, który opanował już wszystkie modele instrumentów Rolanda i będzie, w sensie wszystkie. RD posiada oraz dwa Jupitery, nowe, mówię tutaj o RD88, którego test znajdziecie może poniżej. Natomiast Zencore to silnik brzmieniowy, który będzie kompatybilny z każdym innym nowym instrumentem Rolanda. Czyli to, co zrobicie na RD88, będzie odczytane na Jupiterze. To, co zrobicie na Zenlogy, na VST, na osobnej aplikacji, którą można pobrać płacąc Rolandowi parę groszy.
Ale macie wtedy dostęp do silnika Zencore. Możecie tam programować i tutaj to odczytywać, ale więcej, Zencore pozwala nam na importowanie tutaj różnych paczek brzmieniowych. Tak jak poprzednio w Rolandzie były SRX-y czy rozszerzenia dla Fantoma FA06, tak tutaj mamy SDZ i EXZ. SDZ to pliki kilobajtowe, właśnie ustawienia syntezy, natomiast EXZ to są właśnie paczki z samplami. Możecie tam mieć fortepiany, smyczki, perkusje i Roland będzie tę bibliotekę na pewno poszerzał. Ona jest niestety płatna, no ale jeśli ktoś kupuje instrumenty za grube tysiące, no to tam parę złotówek, czyli dolarów, jest w stanie wysłupać więcej, aby to jeszcze nam piękniej zabrzmiało. Wszystkie brzmienia, wszystkie modele możemy łączyć ze sobą i zapisywać w scenach. Oto jak to brzmi.
Jak usłyszeliście, Roland jest w stanie Wam zagrać trąbką, akordeonem, syntezatorem, padem, fortepianem, czyli instrument jest stworzony w zasadzie dla każdego. Kto dzisiaj gra jakąś chałturkę, jutro gra coś, ciężko powiedzieć, że poważnego. Natomiast chodzi o to, że gra jakąś muzykę autorską, gdzie wymaga swojego indywidualnego brzmienia. Ten instrument jest nam w stanie wyczarować każdy rodzaj dźwięku. Mamy tutaj chociażby moduł XV, który obejmuje szeroki wachlarz brzmień, właśnie od fagotów po flety, orchity. Jest tutaj wszystko. Roland Jupiter X, tak samo jak jego młodszy brat XM, posiada inteligentny arpeggiator. Ten arpeggiator polega na tym, że potrafi nam zagrać delikatny przebieg arpeggiatora klasyczny oraz warstwę rytmiczną. Inteligencja polega na tym, że kiedy my gramy delikatnie, on nas słucha i dopasowuje nam odpowiedni beat. Ten beat możemy oczywiście wybrać różny przebieg tego beatu, natomiast ten beat będzie grał nam delikatnie. Ten beat będzie się dopasowywał do naszego stylu gry, tak samo jak nasz przebieg arpeggiatora. Ale kiedy zagramy dynamiczniej, no to dorzuci nam werbel, dorzuci nam hi-haty, czyli od delikatnej stopy możemy przejść na przykład w dance. Posłuchajcie. Tak jak poprzedni model, i ten dysponuje sekwencerem krokowym. Uruchamiamy go przyciskiem S3. Możemy w prosty sposób nagrywać akordy, klikając na przykład jedynkę, akord, dwójkę, akord, bądź wstukiwać rytm.
Ja właśnie zaprogramowałem ścieżkę perkusyjną, bawiłem się troszeczkę filtrami. Posłuchajcie, co z tego wyszło. Tył instrumentu prezentuje się również okazale. Mamy wyjście MIDI in-out, mamy wejście dla kontrolera nożnego, mamy aux in, mamy wejście dla mikrofonu, czyli możemy podłączyć mikrofon i bawić się na przykład wokoderem. Wyjścia liniowe klasyczne oraz XLR, słuchawki. Słuchawki również są z przodu, no i dwa porty USB. Dla kogo jest XM, a dla kogo jest Jupiter X? XM dla tych, którzy lubią bawić się zewnętrznymi sekwencerami krokowymi. Ten model jest stworzony dla tych, którzy lubią grać na żywo. Klawiatura, właśnie tutaj postawiono na klawiaturę bardzo dobrej jakości, jest wspominany aftertouch. No i dla kogo ten instrument? W zasadzie można powiedzieć, że dla każdego, dlatego że ten instrument ma tak szeroki zakres brzmienia, to nie jest tylko syntezator, ale również odtwarzacz wave'ów, bo można powiedzieć, że te wszystkie expansiony wgrane tutaj, one mają fortepiany, smyki i różne inne instrumenty, nawet akustyczne oraz syntetyczne. W związku z tym, jeśli grasz chałturkę, proszę bardzo, jeśli później będziesz musiał zagrać coś innego, bardziej wymagającego, chociaż chałtury mają swój poziom i też przecież musimy się dostosować brzmieniowo pod dany gatunek, który gramy, więc Jupiter jest w stanie Ci zagrać trąbką, jest w stanie zagrać Ci akordeonem, czyli będzie dobrym instrumentem na górę, gdzie chcesz mieć jeden instrument, który ogarnia wszystko, tu jakieś Pianino Hammonda również tutaj znajdziesz, więc jeśli na dole będziesz miał klawiaturę z fortepianem, a u góry Rolanda Jupitera, to w zupełności jesteś w stanie sobie poradzić. Reasumując, instrument do gry autorskiej i nie tylko. Na początku może ten instrument być trudny, ale on będzie trudny, dlatego że zastosowano tutaj wiele różnych modeli. Jest Jupiter Juno, a więc ten panel niestety nie jest w stanie wszystkiego przyjąć. Naturalna rzecz, bo gdyby to była symulacja tylko Jupitera, to byłaby bajka. Natomiast musicie wiedzieć jedną rzecz, że będziecie nurkować do wyświetlacza, do edycji głębiej. No i co, trzeba będzie czekać na jakiś edytor, żeby sobie wygodnie tym wszystkim sterować, ale chociażby podmiana próbek z modułu XV na inne nie trwa długo, trzeba tylko wiedzieć, w którym ekranie roboczym się to znajduje. Czyli tutaj się sprawdzi stara maksyma, że przed jobem trzeba sobie nad instrumentem posiedzieć, sprawdzić, jakie ma możliwości, czyli klasyka. To nie jest taki typowy wirtualny analog, gdzie jest jakaś jedna fala, dwie fale, trochę efektów. To jest kompletny kombajn, który jeśli nad nim posiedzisz, no to odda z nawiązką to, co ma w sobie. Wszystkiego dobrego, na razie, cześć.